Karny. Plecami wyjął? Plecami wyjął. Dobit... Co tutaj się stało? O, tu jeszcze dobitka będzie. Jaka petarda, co w ogóle chłop wyjął? Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. W dzisiejszym odcinku zobaczycie najlepsze, najbardziej heroiczne, niesamowite interwencje bramkarzy. Pewnie nieraz mieliście taką sytuację, jak oglądaliście mecz piłkarski, że jakiś zawodnik oddaje strzał i mówicie sobie, okej, dobra, sto procent jest gol, a nagle się okazuje, że bramkarz to broni, staje się cud. No i dzisiaj właśnie zobaczycie takie akcje. Jeśli wam się ten film spodoba, to zostawcie łapkę w górę, trzy tysiące i nagrywam dla was kolejny taki odcinek. Subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Taki sam przycisk subskrybuj znajduje się tam na dole, klikajcie go, no i na trzysta dwadzieścia tysięcy subów zrobię dla was konkurs o piłkę z autografem Wojtka Szczęsnego. Przechodzimy do oglądania. W komentarzu pod filmem napisz mi, jaki jest twój ulubiony bramkarz i dlaczego. Spośród wszystkich osób wybiorę jedną, która wygra piłkę Pumy. Oglądamy. Więc zaczynamy to show, ja już jestem przygotowany na niesamowite interwencje i zobaczmy, co tutaj znajduje się w tym materiale. No zobaczmy, tutaj niesamowita interwencja, druga i w jednej akcji trzeci raz interweniuje jeszcze nogami. No to było naprawdę bardzo trudne. Miał strzał po krótkim, miał strzał w środek, cały czas musiał się przemieszczać, nie? Każdy tak naprawdę ruch miał oddany ten strzał. Sam na samo wyjęte, dobitka. Nie, on tego jeszcze raz nie wyjmie, wyjął jeszcze raz. Ja cię kręcę. Nie, to, to dla mnie to jest niesamowite, nie? Że bramkarz musi się zbierać tak szybko. Tak samo w tej sytuacji. Przecież tutaj cztery razy musi interweniować i łapać piłkę. O, tutaj do pustej, dojdzie? Doszedł, dobra, wyjął. Fajnie. O, tu jeszcze dobitka będzie. Ej, to było akurat dobre. Interweniował bardzo fajnie, wyciągnął piłkę z linii, wpadł do bramki, on leżał, Boże, jeszcze wyszedł do tego i chyba jeszcze od bramki wznawiali. Karny. Plecami wyjął? Plecami wyjął. Do... Co tutaj się stało? Czekajcie, na spokojnie, jeszcze raz musimy to zobaczyć. Jest strzał, odbija piłka mu się od pleców, idzie do góry, zawodnik dobija z główki, bramkarz wykopuje piłką, trafia w przeciwnika, jeszcze raz interweniuje. No to było dobre akurat. O, to była dobra interwencja. Takie są ciężkie. I tak samo nogami. Jeszcze dobitka, Boże. Nie, bramkarz musi naprawdę mieć zarąbisty refleks i szybko się zbierać, żeby takie piły łapać. Jezus, to też dobra. Wyjął okienko. No to na piłę fajnie poszedł. Dobra, to była interwencja. O, lob. Wyjął główką, co jest grane? Jeszcze dobitka. Nie, no to jest niesamowite czasami, co oni bronią. Jaka peta... Nie. Trzy razy broni to samo. Takie petardy jeszcze dostał na siebie. Zobaczcie, jeden strzał i drugi. Takie petardy mocne. Przecież to jest takie mocne uderzenie. O, karny Ronaldinho, to Hart bronił. Tą sytuację pamiętam. Hart tutaj wyjął karnego. Jeszcze dobitkę wyjął. Strzał z dystansu. Tutaj błąd bramkarza akurat był. No ale czy on się dobrze zachował? Nie wiem. Drugi strzał. Nie. <laughs> Nie, no to jest niesamowite, jak ci bramkarze szybko się zbierają. Karny wyjęty, dobitka wyjęta. Jeszcze obrońca z przewrotki wyjmuje tą piłkę z linii. To było ładne.
O, tutaj też dobre interwencje są. Ładnie tej broni. Trzy strzały w jednej akcji. O, to jest Łukasz Fabiański. Proszę bardzo. Na poprzeczkę sparował. A tutaj Wojtek Szczęsny. Jak jeszcze grał w Arsenalu. Karny i wyjął dobitkę. Wow, to było dobre. To było dobre. Trzy strzały obronił. No to było fajne. Dobrze broni. Strzał z dystansu, sparował na słupek. Obronił dobitkę, na poprzeczkę sparował. <laughs> Przecież słupek poprzeczkę gartowało. O, to Ter Stegen. Ładnie tutaj wyjął z linii. O, Messi tutaj lobnął kogoś. Z Messi, tak. Bramka z przewrotki sobie wyjął. Interwencja Wojtka Szczęsnego z Arsenalu. Jerzy Dudek. No, to była dobra interwencja. Jest i Casillas. No, Casillas to był dobrym bramkarzem. Kto to był? To był Oblak? Ale wyjął. Wow, co za ujęcie w ogóle. Sięgnął koniuszkami palców. De Gea, ten to jest bramkarz. On zawsze naprawdę końcówką palców i wyjmuje takie strzały. W ogóle to był tak ciężki strzał, zobaczcie, po koźle to jeszcze było. Zresztą reakcja tutaj trenera, zawodnika i samego De Gea to jest, no, sam, mówi sama za siebie. Co tu się stało? Wow. Skepa. Ładnie sparował piłkę na poprzeczkę. No, to jest instynkt moim zdaniem. Jaka petarda, co w ogóle chłop wyjął? Tu jest znowu De Gea. Ja cię kręcę. Co on w ogóle ma refleks? Że to są strzały z takiego bliska. To są ułamki sekund decydują. Niektórych piłek nie da się wyjąć. Co za interwencja. Nie, no to... Ja cię kręcę. Co tutaj w ogóle się działo? Co to była za akcja? Słupek, nie wiem, to jest niesamowite. Wow. No dobra. Ty mi koleś zaim- zaimponował. Nogą wyjął. Lob. Sięgnął to chłop. Przeniósł nad poprzeczką. Takie są trudne piłki. Jak ci leci za plecy, to już ciężko jest. No to petarda mocno szła. I jeszcze dobitka. Nogami. Jeszcze raz. Trzy strzały chłop wyjął. No nie mógł się pozbierać po tym. Wojtek Szczęsny, tak, jak już w Juve grał. Przeciwko Napoli to był mecz. Wyjął ładnie jeszcze dobitkę. Oglądałem ten meczek. To była niesamowita interwencja. On tutaj raz wyjął, poszedł drugi raz na piłę. Jak on to wyjął? Ręką jeszcze tam odbił w drugą stronę. No to było dobre. Wow. Wow. Jak on to obronił? Wyjął tutaj. Od słupka się chyba jeszcze on odbiła. I nogami się rzucił. No, to było dobre. Takim oto sposobem wszystkie najlepsze, najbardziej heroiczne, niesamowite interwencje bramkarzy są za nami. Jeśli Wam się taki film spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, wbijajcie na mojego Instagrama, na mojego TikToka, wszystkie linki macie w opisie. No i oczywiście przypominam, że na trzysta dwadzieścia tysięcy subów będzie konkurs o piłkę z autografem Wojtka Szczęsnego. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!